Cześć wszystkim! Dziś porównamy dla Was trzy najnowsze e-notatniki. reMarkable dwa, Onyx Boox Go dziesięć kropka trzy oraz PocketBook Inkpad E O. Zapraszamy do oglądania. reMarkable dwa posiada ekran o przekątnej dziesięć kropka trzy cala, wyposażony w technologię e-ink. Dostępny jest jedynie w jasnej wersji kolorystycznej, a jego cena wynosi około dwa tysiące złotych. Onyx Boox Go dziesięć kropka trzy posiada ekran o przekątnej dziesięć kropka trzy cala, e-ink karta tysiąc dwieście. Dostępny jest jedynie w kolorze białym, a jego cena wynosi około tysiąc dziewięćset złotych. PocketBook Inkpad E O posiada ekran o przekątnej dziesięć kropka trzy cala, e-ink Kaleido trzy. Jest to jedyny kolorowy e-notatnik przedstawiany w dzisiejszym teście. Dostępny jest jedynie w kolorze czarnym, a jego cena wynosi około dwa tysiące pięćset złotych. W zawartości opakowania reMarkable znajdziecie notatnik, kabel U S B typu C. Dodatkowo otrzymujemy rysik, podstawowy lub z gumką do zmazywania, za który trzeba dopłacić. My posiadamy ten podstawowy. Pamięć wewnętrzna wynosi osiem gigabajtów. reMarkable na tylnej części posiada gumowe, antypoślizgowe zabezpieczenia. W zawartości opakowania Onyx Boox znajdziemy czytnik, rysik magnetyczny Boox Pen Plus, kabel U S B typu C oraz instrukcję obsługi. Pamięć wewnętrzna wynosi sześćdziesiąt cztery gigabajty. Dodatkowo w dolnej części znajdziemy wbudowane głośniki, idealne do audiobooków. W zawartości opakowania PocketBooka znajdziemy czytnik, rysik, dwie końcówki do rysika, kabel U S B typu C oraz instrukcję obsługi. Pamięć wewnętrzna wynosi sześćdziesiąt cztery gigabajty, a dodatkowo urządzenie wyposażone jest w slot na kartę pamięci. Na tle pozostałych wyróżnia go wbudowany aparat, idealny do skanowania dokumentów. Oprócz tego mamy wbudowane głośniki, idealne do podcastów. Tak prezentują się oryginalne rysiki, kompatybilne z przedstawianymi dziś e-notatnikami. Wszystkie rysiki mają wymienne końcówki. Zużywają się one w zależności od użytkowania oraz siły nacisku. Do reMarkable i Onyx Boox rysiki są magnetyczne. Natomiast do InkPada E O jest to zwykły plastikowy rysik. Co ważne, żadnego z tych rysików nie trzeba ładować. reMarkable posiada dwurdzeniowy procesor A R M oraz jeden giga pamięci RAM. Urządzenie nie posiada podświetlenia. Go dziesięć posiada ośmiordzeniowy procesor Qualcomm oraz cztery giga pamięci RAM. Ten e-notatnik również nie posiada podświetlenia. PocketBook Inkpad E O również posiada ośmiordzeniowy procesor oraz cztery giga pamięci RAM. W przeciwieństwie do pozostałych e-notatników wykorzystywanych w tym teście, Inkpad E O posiada podświetlenie, które wraz z jego barwą można dostosować wedle własnych potrzeb.
Onyx Boox Go dziesięć oraz PocketBook Inkpad Eo posiadają możliwość wyboru trybu odświeżania, w zależności do czego potrzebujemy czytnika. Funkcjonalność reMarkable kończy się na tworzeniu notatek oraz wgraniu czterech podstawowych formatów plików z dokumentami czy książkami. E-notatnik nie posiada przeglądarki internetowej, Bluetootha czy akcelerometru, jednakże posiada Wi-Fi. Funkcjonalność Go dziesięć kropka trzy jest o wiele bardziej rozbudowana. Zacznijmy od tego, że urządzenie oparte jest o system operacyjny Android, dzięki czemu użytkownik ma dostęp do sklepu Play. Może obsłużyć około trzydziestu różnych formatów plików. Wyposażony jest w głośniki, Wi-Fi, Bluetooth oraz przeglądarkę internetową, dzięki której można czytać ulubione magazyny i czasopisma online. PocketBook Inkpad Eo również działa na systemie Android, co pozwala na instalowanie aplikacji ze sklepu Play. Obsługuje około dwudziestu formatów plików. Posiada głośniki, Wi-Fi, Bluetooth oraz przeglądarkę internetową. Dzięki antypoślizgowym gumkom reMarkable nie ślizga się, przez co komfort pisania jest wysoki i przyjemny. Go dziesięć kropka trzy ślizga się, co może wpłynąć na komfort pisania. Jednak przy notowaniu nie zauważyliśmy problemów ze ślizgającym się notatnikiem. Wszystko jest stabilne. PocketBook Inkpad Eo rzeczywiście może się ślizgać, co może być odczuwalne podczas notowania. Jest to pewien minus, gdyż może wpływać na komfort użytkowania urządzenia. Jednakże korzystanie z oryginalnego etui rozwiązuje ten problem, ponieważ urządzenie w nim nie ślizga się i działa poprawnie. Przejdźmy teraz do funkcji notatnika. reMarkable oferuje osiem rodzajów narzędzi do pisania, trzy grubości linii i pięć kolorów rysika. Pamiętajmy jednak, że ekran jest monochromatyczny, więc kolory będą widoczne dopiero po przeniesieniu pliku na urządzenie z kolorowym ekranem. Go dziesięć kropka trzy oferuje pięć rodzajów narzędzi do pisania, ponad dwadzieścia grubości linii i szesnaście kolorów rysika. Pamiętajmy jednak, że tak samo jak w przypadku Remarka, ekran jest monochromatyczny, więc kolory będą widoczne dopiero po przeniesieniu pliku na urządzenie z kolorowym ekranem. Inkpad Eo oferuje cztery rodzaje narzędzi do pisania, cztery grubości linii i dwanaście kolorów rysika. Tutaj ekran jest kolorowy, więc kolory widać od razu. Każdy z przedstawianych e-notatników posiada gotowe szablony, które pomogą nam w prowadzeniu notatek. Znajdziemy w nich między innymi szablony w linię, w kratkę czy planer rzeczy do zrobienia. Pisanie na reMarkable daje naprawdę świetne wrażenia. Chropowaty ekran sprawia, że rysik nie ślizga się, co przypomina pisanie na papierze. Jednak brakuje dodatkowych funkcji, takich jak dodawanie zdjęć. Możemy jedynie coś zanotować, przenieść, usunąć lub zakreślić.
Możemy dodawać tekst za pomocą klawiatury wyświetlanej na ekranie lub przekonwertować nasze pismo odręczne na tekst cyfrowy. Dodatkowo mamy narzędzie lasso do modyfikacji pozycji elementów w notatkach oraz możliwość tworzenia warstw do sześciu warstw, w tym warstwa bazowa. Onyx Boox oferuje wiele zaawansowanych funkcji, które ułatwiają tworzenie notatek. Możemy tworzyć do sześciu warstw, w tym warstwę bazową. Możemy dodawać kształty, takie jak linie, strzałki, prostokąty i wiele innych. Możemy dodawać tekst za pomocą ekranowej klawiatury, dodawać nagrania głosowe. Urządzenie posiada narzędzie lasso do przenoszenia elementów. Funkcje Smart Scribe pozwalają na automatyczne wyrównywanie narysowanych kształtów, konwersję pisma odręcznego na tekst oraz rozpoznawanie i usuwanie przekreślonych wyrazów. Onyx posiada również funkcję podziału ekranu, co ułatwia wykonywanie wielu zadań jednocześnie poprzez możliwość pracy na kilku aplikacjach w tym samym czasie. Notowanie na PocketBook Inkpad E O. Odczucia podczas pisania są ciekawe. Ekran jest gładki, ale nie jest śliski. Pisze się bardzo przyjemnie. Rysowanie i dodawanie zdjęć jest łatwe i intuicyjne, co sprawia, że ten czytnik jest idealny do notowania na spotkaniach i podczas nauki. Funkcja O C R pozwala na przekształcanie odręcznych notatek w tekst, co jest bardzo przydatne. Brakuje jednak wsparcia sztucznej inteligencji do udoskonalania kształtów, a załączniki nie mogą być edytowane po dodaniu. Należy je usunąć i ponownie dodać wedle nowych wymagań. Narzędzie lasso nie pozwala na powiększanie zaznaczonego obszaru, a wyszukiwanie notatek możliwe jest tylko po nazwie. PocketBook ma także opcję dzielenia ekranu, co pozwala na jednoczesne wykonywanie wielu zadań dzięki pracy na kilku aplikacjach równocześnie. Pliki z reMarkable można udostępnić jedynie przez e-mail bądź screen share. Na Go dziesięć kropka trzy pliki można udostępnić przez Bluetooth, dysk Onyx, dysk Google czy przez podłączoną drukarkę. Na InkPad E O pliki można udostępnić przez Bluetooth, YouTube, OneDrive, OneNote, Evernote czy e-mail. Który notatnik jest waszym faworytem? Na naszym kanale YouTube znajdziecie filmy w pełni poświęcone porównywanym dziś e-notatnikom. Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy Was również na nasze pozostałe media społecznościowe. Wszystkie linki macie w opisie. Do zobaczenia, do usłyszenia.